Hejka, witam Was, moi drodzy, w świetnym nastroju, dlatego że y, mamy aktualnie pierwszego września. Nie wiem, kiedy to zleciało. Natomiast stwierdziłam, że nie będę robić e, podsumowania miesięcznego, tylko zrobimy sobie ogólne podsumowanie ym, czytelnicze wakacji, czyli tych dwóch miesięcy. E, mam tutaj zapisane wszystkie książki, które czytałam, więc pozwólcie, że sobie zerknę, wyciągnę je i wtedy zaczniemy film. Ogólnie to liczyłam i w te wakacje udało mi się, uwaga, przeczytać osiem książek. Jest to mega zadowalający wynik, ponieważ ja się nie śpieszyłam. Ja po prostu miałam tak jakoś dobry czas czyta- czytelniczy, że te książki jakoś same leciały. Właśnie. Robiłam jeszcze maraton czytelniczy i na nim, co prawda, może nie przeczytałam trzech książek, co by było sporym wynikiem, ale udało mi się jedną całą przeczytać. Swoją drogą zapraszam Was, bo bardzo fajny film wyszedł. Ym, I co? I ja je ściągam z półek i zapraszam Was do odcinka. A więc, moi drodzy, mamy wszystkie książki tutaj przygotowane. Chciałabym... Nie, dobra, nie będę zaczynać od tej, nieważne, nieważne. Natomiast tak, przeczytałam osiem książek, z czego dziewiątej jestem w, mniej więcej w połowie, trochę przed połową, ale no jak ją skończę, to ona się będzie już zaliczała do yy, książek przeczytanych we wrześniu, także ją Wam tylko pokażę na końcu. Zacznijmy sobie od pierwszej książki przeczytanej w ogóle w lipcu, w wakacje. I tej książki nie mam ze sobą, ponieważ jest to książka pożyczona od mojej przyjaciółki. I jest to pierwsza część Hazelwood od Melissy Albert. Tą książkę oceniłam na cztery na pięć gwiazdek i ogólnie to e, o niej wypowiadam się większ, wie, więcej w Holiday Reading Vlog, coś takiego, Holiday Summer Reading Vlog z tego roku, także tam Was serdecznie odsyłam. Natomiast tak na szybko, jest to fantastyka. I szczerze mówiąc, mega była przyjemna ta książka, bardzo mi się podobała, to ma dwa tomy, także wydaje mi się, że będę się szykowała, żeby kiedyś przeczytać drugi, bo jednak chciałabym zobaczyć, co tam się dalej dzieje. Fajna była mega końcówka, taka, że naprawdę mi się podobało. Ostatnie parę stron i ten sam plot twist i te wszystkie takie wydarzenia, które się kumulowały w trakcie i one później się rozwiązywały, to było mega fajne. I jakoś tak, nie wiem, szybko mi się czytało strasznie tą książkę i strasznie tak, wiecie, no po prostu bardzo przyjemnie mi się ją czytało i cieszę się, że ją przeczytałam. Także taka moja na szybko recenzja, bo no o tej książce już się po prostu wypowiadałam wcześniej. Teraz przechodzimy do książek, które mam ze sobą, o których będę się e, gadać trochę więcej. Uwaga, druga książka, jaką przeczytałam w tym, w te wakacje, to jest... Okej, to jest ta książka, to się nie spodziewałam. To od razu powiem o wszystkich. Ym, natomiast tak, jest to pierwszy tom The Naturals.
Z tą serią, moi drodzy, ja w ogóle może od razu powiem. W te wakacje udało mi się przeczytać y, trzy tomy The Naturals i ta książka, której jestem w, w trakcie, to jest właśnie czwarty tom. Więc tak naprawdę można uznać, że w wakacje udało mi się przeczytać prawie całą serię The Naturals. Ym, no to jestem tutaj. Także tak, to na razie odkładamy. Zaczynam mówić o The Naturals, bo mam sporo do powiedzenia pod tym względem, że po prostu te książki mnie zachwyciły. Słuchajcie, one może nie są jakieś super cudownie wybitne, albo po prostu jest to jakiś klasyk literatury, natomiast są to kryminały młodzieżowe, ym, które są y, takie bardzo specyficzne, bo są moim zdaniem z wątkiem takim fantasy, dlatego że, znaczy, nie wiem, czy można to tak nazwać, natomiast po prostu ym, główna grupa, ym, która jest przedstawiana w tych książkach, y, po prostu ym, nazywają się oni naturalsi, są naturalsami, czyli na przykład y, potrafią, mają takie różne y, nadludzkie emocje, które normalny człowiek po prostu nie może w sobie wzbudzić i no jakby, Boże, emocje, talenty, przepraszam. I normalny człowiek po prostu tak owych nie ma. Jest to na przykład ym, bardzo dokładne, y, jedna osoba ma takie coś, że ma bardzo dokładne kalkulowanie różnych informacji na sekundę nawet. Ona potrafi bardzo dobrze ocenić procentowo na przykład powodzenie danej sytuacji, albo ma różne takie, wiecie, na przykład zaskakuje nas nagle informacją, a wiecie, że wieloryby żyją coś tam, coś tam, co nie? Takie coś. Są też dwie osoby, które są profilerami i one po prostu bardzo dobrze potrafią poradzić sobie z tożsamością różnych ludzi, na których patrzą, albo też nie muszą patrzeć konkretnie na nich, na przykład na ich samochód czy coś. I jest wiele, wiele innych, jeszcze wiele, wiele innych. Chyba tam jest ich sześć członków takich, ale już nie będę mówić o wszystkich. Chcę Wam też to zostawić w niepewności, jak będziecie czytać. I oni trafiają do agencji F B I. I jak zaczynamy pierwszy tom, to trafia tutaj nasza główna bohaterka, czyli Cassie Hobbs, która na początku pracuje w kawiarni i przychodzi do, do niej pewien mężczyzna, który jak się okazuje później jest właśnie w tej całej agencji. I proponuje jej, już nie pamiętam dokładnie co tam było, ale po prostu proponuje jej, daje jej chyba swoją wizytówkę i proponuje jej później em, po prostu ala pracę właśnie w tym, w sensie ona tam po prostu mieszka i przyjeżdża tylko na jakieś różne ważne święta do rodziny swojej, która jeszcze jej została. E, no a tak ogólnie no to żyje po prostu tam w tamtym domu i jest tu super wątek Found Family. Mam nadzieję, że znacie ten wątek, a jeżeli nie, no to polega on na tym po prostu, że jest, ym, znajduje główna bohaterka albo główny bohater, zależy jaka książka, znajdują po prostu grupę przyjaciół, grupę znajomych, która jest, której są oddani i która po prostu Jest podczas tej książki z nimi ta grupa i jakby mega fajnie mi się o tym czyta, a tutaj jest tak cudowna ta, to found family, ten wątek, no, że po prostu chce mi się mega o nim czytać. E, Także taka ekspresowa recenzja właśnie The Naturals, bardzo Wam polecam tą serię, bo pomimo tego, że nie jest ona jakaś wybitna i nie dałam jej pięciu gwiazdek, to uważam, że warto, bo jest to mega fajna rozrywka i plot twisty też są niczego sobie, także polecam faktycznie. I właśnie ja chciałam jeszcze zobaczyć, tak, pierwszy tom oceniłam na cztery siedemdziesiąt pięć na pięć, także mega wysoko. E, drugi tom oceniłam na... Mm, Okej, ten oceniłam na pięć na pięć. E, trzeci tom oceniłam też na cztery siedemdziesiąt pięć, okej. Przechodzimy do, do jakiej książki teraz przechodzimy? Okej, teraz możemy przejść sobie do pierwszego tomu e, Mara, D, Mar, Mara Dyer, Tajemnica. Tą książkę kończyłam czytać na maratonie. I nie pamiętam, czy opowiadałam jakoś dużo wtedy o tej książce, natomiast tak szybko streszczając, Mara Dyer, czyli główna bohaterka, ma w swojej przeszłości przeżyła dosyć sporo, ponieważ przeżyła tak naprawdę wypadek w szpitalu psychiatrycznym, w którym była ze swoimi znajomymi oraz ze swoim chłopakiem i był tam niby po prostu ym, zawalił się budynek czy coś takiego, no po prostu coś tam się takiego stało. Później się dowiadujemy jeszcze więcej informacji z tamtej nocy, ale to musicie przeczytać, bo tego wam nie będę spoilerować. I przeprowadza się do kolejnego, do następnego miasta, żeby od nowa zacząć swoje życie, bo taki był plan. No ale to nie za bardzo w sumie wypala, bo koniec końców poznaje się z takim jednym chłopakiem, którym, z którym nie wiem, nie powiem wam, czy zostaje do końca, bo też nie chcę wam absolutnie nic spoilerować. Straciła w tym wypadku swoją najlepszą przyjaciółkę i chłopaka oraz jakby chłop- tego jego siostrę, no wiecie, o co chodzi. I w tym nowym miejscu, które miał zwiastować nowy początek y, od tamtych tragicznych wydarzeń, które stały się w tamtym miejscu, jednak zwiastuje y, jakieś halucynacje, których Mara dostaje po czasie i różnych takich niewyjaśnionych sytuacji, które się dzieją. Już tego też nie będę wam mówić głębiej. No i po prostu okazuje się, że jednak nie wiadomo, czy jest z nią aż tak dobrze, jak myślała na początku sobie i, i nie aż tak dobrze sobie radzi z tymi wszystkimi sytuacjami, tak jak myślała na początku. Jest to psychologiczny thriller. Natomiast jeżeli chodzi o moje odczucia, to nie wiem jak z następnymi tomami, bo ja szczerze mówiąc chciałabym przeczytać następne tomy, tylko ja muszę mieć na nie ochotę. Jeżeli najdzie mnie ochota i stwierdzę, dobra, to jest ten czas, to sobie po prostu zamówię, zamówię te następne tomy, bo to jest trylogia. Natomiast tak, ten tom pierwszy oceniłam na trzy przecinek osiem gwiazdek na pięć, ponieważ on był spoko, ale jeżeli mam być szczera, to ym, Jednak liczyłam na dużo więcej e, tego właśnie thrilleru psychologicznego, tej zagadki, tych takich halucynacji, właśnie tego takiego mrocznego klimatu, a dostałam troszeczkę, dostałam taką garstkę tego, a garść e, takiego romansu licealnego przez tego chłopaka, który się pojawił. Wiadomo, z nim też jest taka końcówka dosyć ciekawa, bo on nie jest zwykłym chłopakiem. E, ale no i tak po prostu liczyłam troszeczkę na coś innego, troszeczkę się zawiodłam, ale tak troszeczkę. Dobra, moi drodzy, idzie nam to dosyć ekspresowo, nie spodziewałam się tego, także stwierdziłam właśnie, że w ogóle nagram pierwszego września to, bo później już się zagapię i będzie połowa września, a tak to zmontuję to i pojawi się może niedługo. E, kolejną książką, jaką Wam pokażę, okej, będzie również książka z maratonu. I będzie to Podopieczna od Alicji Sinickiej. Moi drodzy, tutaj też nie będę się rozga- rozgadywać jakoś bardzo długo, ponieważ tej książce dałam ogromną i bardzo długą w ogóle jak na mnie recenzję właśnie w tym maratonie. Poświęciłam na nią e, bar- sporo minut. Także jeżeli chcecie usłyszeć moje e, jakąś recenzję o niej taką głębszą, to właśnie zapraszam do e, drugiej części maratonu, która jest. Um, Moi drodzy, no ja jednak przeczytałam ją całą na maratonie, od początku do końca, także w ogóle tą książkę czyta się bardzo, ale to bardzo szybko. Nie dość, że ma przyjemny druk, jak dla mnie, to bardzo szybko się ją czyta i po prostu, no, akcja może nie, nie dzieje się jakoś mega, mega dynamicznie i szybko. To jest moja druga książka od Alicji Sinieckiej, tą przeczytałam pierwszą. I szczerze mówiąc, nie wiem, która podoba mi się bardziej. Ta była mega, mega spoko. Ta była też bardzo spoko. Obie to są kryminały. Ta podobała mi się bardzo też właśnie, przez to, że to jest totalnie inna jakby sytuacja w tych książkach, ponieważ tutaj ym, jest inna zagadka kryminalna, inne w ogóle wydarzenia i inaczej kończy się ta książka oczywiście i ma również taką y, namiastkę takiego toksycznego małżeństwa, którą właśnie też na końcu jest taka notatka od autorki i właśnie w tej notatce ona opisuje to, że ym, gdyby nie para w sklepie, którą zauważyła, która właśnie się tak zachowywała, ten mąż był bardzo, ale to bardzo krytyczny, on wręcz po prostu potrafił bardzo źle się odezwać do tej żony, co nigdy nie powinno mieć miejsca, to ona nie napisałaby tego wątku, który tak dobrze jej wyszedł w tej książce. Nie wiem, czy mówię składnie, ale po prostu mówię to, co mi przychodzi na myśl yy, co chwilę, także mam nadzieję, że się połapaliście. Tyle ode mnie pod, na tą książkę. Lecimy Twoja wina od Mercedes Ron. Ron Mercedes, no jakoś tak. Jest to drugi tom.
E, tutaj pierwszy już czytałam, ale to czytałam rok temu. Ym, muszę tutaj nagrywać chyba, bo strasznie mi szybko do biblioteczki. Moi drodzy, jest to długa książka. Jest to bardzo długa książka, ponieważ ona ma y, pięćset pięćdziesiąt stron. Natomiast to jest tego rodzaju książka, którą ja po prostu czytam tak szybko. Po prostu, nie wiem, akcja, może to nie jest wybitna książka, to nie jest książka pięć na pięć. To jest po prostu znowu kolejna dobra rozrywka, na której bawiłam się przednio. Końcówka jest mega jakby smutna, jeżeli oglądaliście film, to możecie wiedzieć, jeżeli czytaliście, to też możecie wiedzieć. Jestem bardzo, się nie mogę doczekać trzeciej, trzeciej części filmu, bo no nie mogę się doczekać, po prostu kocham trzecią, kocham e, ten film tego. I jeżeli mam być szczera, to taka szybka, szybki ranking ogólnie zrobię. Ym, to tak, jeżeli chodzi o film, to lepsza część, moim zdaniem, to jest pierwsza, a jeżeli chodzi o książki, to lepsza część to jest druga część. E, także w ogóle jakoś tak pomieszane. E, I stwierdziłam, że nie będę kupować książki, która jest w starym wydaniu. Okładka jest straszna. Przepraszam, po prostu jest straszna. E, natomiast poczekam, najpierw obejrzę film, a później em, jak obejrzę film, to będzie czas na książkę, jak wyjdą w tych okła- w tych wydaniach filmowych, bo w nich chcę mieć właśnie całą serię. Jest tutaj Nick i Noah i są oni z bardzo odrębnych światów i nagle po prostu pod wpływem wydarzeń, które stały się w ich życiu, Noah przeprowadza się ze swoją matką do ich do domu, który jest bardzo bogaty, jest on w Hiszpanii w jakimś tam chyba miejscu, tak mi się wydaje. No i niby są przyrodnimi braćmi, ale jednak nie ma przeciwwskazań przed tym, żeby byli parą, bo nie są oni spokrewnieni. Tyle wam powiem, no ja też więcej nie wiedziałam. Ja w ogóle w sumie nie widziałam nic, jak zaczynałam oglądać film, bo ja najpierw obejrzałam film, bo przyjaciółka mi go poleci-, poleciła i oglądałam, yy, no. I tyle o tej książce. Dałam jej cztery na pięć gwiazdek tylko dlatego, że po prostu tą książkę, pomimo tego, że ona jest tak gruba, ja ją przeczytałam, słuchajcie, w pięć dni może. Po prostu jak siadałam, to za każdym razem nie mogłam się oderwać. Jak ja mam tak, że ja mam problem na przykład z czytaniem późnymi wieczorami, bo ja po prostu zasypiam, to tutaj miałam tak jak przy tamtej części. Słuchajcie, tą część to ja przeczytałam chyba w mniej niż jeden dzień. Siedziałam do piątej rano i czytałam, po czym jak wstałam, to dalej czytałam, dopóki nie skończę. No tutaj było trochę inaczej, bo tutaj jednak się opamiętałam dosyć szybko, ale no myślę, że do jakiejś trzeciej siedziałam. To są książki, w których, ja nie wiem, mój mózg totalnie inaczej działa, w sensie po prostu... Nie, ja nawet nie wiem, jak to wytłumaczyć, ale no tak po prostu mam. Mamy, moi drodzy, Pomoc domową od Fridy McFadden. W końcu to przeczytałam. Ja ją czytałam między... Yy, jak przeczytałam drugi tom The Naturals i zamówiłam trzeci, to w międzyczasie jak on szedł, przeczytałam tą książkę.
Znowuż, ją się tak szybko czytało, że nawet ja sobie po prostu tego nie wyobrażam. Mam dużo jakichś y, takich y, tych znaczników porobionych, bo bardzo dużo emocji wzbudziła we mnie ta książka. Kurde, co ja robię? Y, dużo emocji wzbudziła we mnie ta książka. Jest mega, mega fajna i ogólnie chodzi w niej o to, że mamy główną bohaterkę, która się nazywa Millie i ona nie ma świetlanej przy-, przyszłości, przeszłości, przepraszam, nie ma świetlanej przeszłości. Ma w niej różne takie rzeczy, które po prostu, no jednak niemiło jest opowiadać. Nie wiem, czy tutaj w opisie jest podane jakiekolwiek informacje, więc nie wiem, czy mogę Wam powiedzieć cokolwiek. Jej teraźniejszość polega na tym, że y, mieszka w samochodzie, więc y, tak y, życie ją poskładało, że tak akurat y, wygląda teraźniejszość. Y, I nagle dostaje ofertę, nie dostaje oferty, nie pamiętam, albo dostaje ofertę, albo po prostu widzi ją w internecie jako pomoc domowa w jednym z domów, w którym mieszkają państwo Winchesterowie, Nina oraz Andrew. I jak pierwszy raz wchodzi na rozmowę o pracę właśnie do tego domu, wydaje się mega, w sensie ten dom jest mega luksusowy, no może nie wiem, czy luksusowy jest to dobre słowo, ale ten dom po prostu jest nowoczesny i bardzo bogaty. Oni w ogóle są bardzo bogaci, ale później okazuje się, że jedno z tych jakby osób jest tak naprawdę tylko bogate. Yy, natomiast tak, cały dom jest jakby wykończony, cudowny, luksusowy i super. Natomiast ona dostaje pokój na poddaszu, który wygląda jak dosłownie graciarnia. Tam jest okno, które jak później się okazuje, się nie otwiera, więc jest mega dziwne, jest jakby zaklejone to okno. A zamek do drzwi tego pokoju jest tylko od strony zewnętrznej, czyli będąc w wewnętrznej, ktoś może cię w nim zamknąć, ale ty sama nie możesz się w nim zamknąć. To już wzbudziło we mnie takie okej, coś tutaj jest nie tak. Zaczyna ona pracować w tym domu. I później dzieją się rzeczy. Tyle wam powiem, bo ja też wiedziałam mało, jak kupowałam tą książkę. Jej dałam, moi drodzy, cztery osiemdziesiąt pięć na pięć, co jest nadal wysoką mega opinią. Nie dałam jej pięć tylko ze względu na to, że nie była... Jakby po skończeniu jej nie poczułam, żeby to było coś takiego, wiesz, wiecie, pięć na pięć, serio kocham, cudowną, ubóstwiam. Ale była mega dobra i właśnie tego oczekuję w kryminałach. Tego, że jak leżę wieczorem to po pro- i czytam, to po prostu się boję. Ja na zwyczajniej świecie po prostu leżałam z od- zapaloną lampką. Wszędzie wokół było ciemno, tylko świeciłam jakby na tekst. I ja po prostu miałam takie zwiechy, ja się autentycznie, przechodził mnie dreszczyk i się bałam. To jest koniec, jeżeli chodzi mi o tą recenzję książki. I jeżeli chodzi o mi ten cał, mi o ten cały filmik, moi drodzy, dwadzieścia minut materiały, materiału. Ciekawa jestem, kiedy ja to zmontuję, ile w końcu wyjdzie minut.
To jest tyle, poukładam je jeszcze tak na szybko. I yy, no, cieszę się, że to nagrałam tak szybko, bo w sumie później bym o tym zapomniała, a tak to wszystko jest na swoim miejscu. Jest tego mega dużo, plus jeszcze jedna książka, której nie mam. Także to by było na tyle w tym filmie. Dziękuję, jeżeli dotarliście do końca. I co? I możecie się pochwalić swoim, swoim, swoimi książkami, które przeczytaliście w wakacje w komentarzach. Pa, pa!